Aniu, 40 pytań, odpowiedź tak lub nie, masz jednego pomidora, nie ma miękkiej gry, tak jak w motorsporcie. Zaczynamy. Pytanie pierwsze.
Okej.
Dowiozę cię całego, zdrowego i w jednym kawałku.
Jasne, tak.
Czy opona sklei na każdym zakręcie?
<laughs> Tak.
Baba Jaga to najtrudniejszy moment toru Poznań.
Nie.
Ale w uśmiechu szatana to ja śmieję się najgłośniej.
<laughs> Nie.
Tor Poznań znam chyba jak własną kieszeń.
Nie. Tak, nie. <laughs> Nie.
Tor Poznań do na zawsze będzie moje wyjątkowe miejsce.
Tak.
Kiedy wywalczyłam pierwszy tytuł WSMP, pojawiły się łzy wzruszenia.
Tak.
To nie był mój ostatni tytuł w WSMP w życiu.
Nie. W sensie inne kategorie teraz. <laughs>
Rajdy kręcą mnie bardziej niż wyścigi.
Tak.
Jakub Wróbel to najlepszy pilot, z jakim jeździłam. To jest motorsport, nie ma czasu, tak albo nie, albo pomidor.
Nie. A, nie chcę! <laughs> Nie chcę obrażać innych pilotów, ale było super. Tak!
Adam Sroka jest świetnym kierowcą, dlatego tak komfortowo się z nim czuję i zasypiam, kiedy prowadzi.
<laughs> Tak.
Będę pierwszą kobietą XXI wieku w top 10 na Karowej.
Tak.
Rajd Barbórki to coś, co po prostu muszę ukończyć.
Tak.
Denerwują i nudzą mnie te pytania o wirtualnego męża, pana Rau.
<laughs> Tak.
Sentyment do Hondy będzie już zawsze, tak? Kocham JDM-a.
Tak, tak, tak! <laughs>
Ale chętnie wrócę do mojego Renault Clio 2.
Nie.
GSMP jest przerażające, ale kocham tę adrenalinę.
Tak.
Jestem największą ambasadorką kobiecego motorsportu w Polsce.
<laughs> Nie.
FIA Hill Climb Masters było spełnieniem moich marzeń.
Tak.
Moim rajdowym idolem jest Krzysztof Hołowczyc.
Tak!
Ganczi to najszybsza Polka na torze wyścigowym.
<laughs> Nie.
Jedyna kobieta w GSMP to brzmiało dumnie.
Tak.
Rola kaskadera to najciekawsza dotychczasowa praca, której się podjęłam.
Nie.
Na torze ogień, poza nim introwertyk.
Nie. <laughs>
Wolę rajdy terenowe od tradycyjnych.
Pomidor. <laughs> O nie, już wykorzystałam.
Na torze... Trudno, jedziemy dalej! Na torze pędzę jak wściekła, ale na ulicy lubię spokój.
Pomidor wykorzystany.
Tak albo nie?
<laughs> Tak, nie.
Po moim tytule WSMP, tak, na chwilę uderzyła mi sodówka.
Nie.
Lubię świętować, po każdej wygranej lubię drobną imprezę.
Nie.
5 lat temu wyśmiałabym ewentualne starty w Dacii.
Nie.
Polska? Tak, jestem spełniona, teraz chcę do Europy.
Tak.
Żyję w rygorze wyścigowym, dieta, siłownia, nie ma czasu na pierdoły.
Tak.
Kiedy coś nie idzie, lubię samotność, pizzę i wino.
<laughs> Tak.
Jestem dobrym trenerem, ludzie szybko łapią moje uwagi.
Trenerem czego?
Jazdy sportowej.
<laughs> Nie.
Patrząc na dotychczasową karierę, czuję dumę. Tak albo nie?
Nie, Jeszcze dużo przede mną.
Irytują mnie stereotypy w motorsporcie.
Tak.
Lubię wygrywać z mężczyznami, tak, nie wstydzę się tego.
Tak.
Znam swoją wartość, wiem, że najlepsze jeszcze przede mną.
Tak.
Na Sakurze z łatwością wyjęłabym P1 w klasie.
Nie.
Ta JDM kocham, ale na co dzień niemiecka motoryzacja.
Nie.
Włoskie auta to najpiękniejsze wozy na świecie.
Tak! <laughs> Tak.
Kocham Italię. Konkurs elegancji to od zawsze było moje marzenie.
Tak.
Pot, brud i otarcie w trakcie rajdu, nie przeszkadza mi to.
Tak.
RSMP, tak, za chwilę.
Nie.
Gdy startuję, wszystko się zmienia.
Tak.
Gdy wsiadam do auta, to inna diabelska Ania.
Tak. Inna zestresowania na Ania. <laughs>
Kierowca wyścigowy, najlepszy zawód świata.
Tak.
Kuba, za ten wywiad masz już prawy fotel na moich najbliższych testach.
3 razy tak.
Mamy to. I jeden pomidor wykorzystany. <laughs>